Jeśli macie ochotę zagrać w nietypowego shootera, to koniecznie zainteresujcie się grą, która nazywa się Selaco. Ukazała się ona 31 maja w Early Accessie i jest dostępna na Steamie, tylko na PC-tach. Jest to bardzo ciekawy produkt i jeszcze niedawno nawet nie zdawałem sobie sprawy, że taki projekt w ogóle istnieje. Polecił mi tę grę Rysław i bardzo mu za to dziękuję, bo szczerze od tamtej pory, choć byłem na początku dość nieufny, odkąd ją zainstalowałem, bawię się kapitalnie. Jest to nie tylko shooter w starym stylu, ale coś więcej. Gra, która aspiruje do miana bycia immersive simem, czyli tak jak ja zwykle mówię, grą 4-5-1. Jeśli jesteście nią zainteresowani, no to zapraszam do obejrzenia tego materiału. Selaco było tworzone początkowo jako port do Dooma korzystającego z tego silnika GZ Doom. Jest to taka nakładka, port na pierwszego i drugiego Dooma, który znacznie poszerza możliwości, jakie mają deweloperzy, twórcy map, twórcy modów i mogą zrobić coś więcej w tym silniku. I faktycznie deweloperzy Selaco zrobili dużo, dużo więcej. Filmiki reklamujące tę grę są troszkę mylące, bo możecie sobie pomyśleć, że jest to kolejny retro shooter, czyli radosna rozwałka, gdzie strzelamy do sprite'ów. Ale nie jest tak do końca, bo choć strzelanie jest tu naprawdę istotne i bardzo często będziemy brać udział w różnych potyczkach, to ta gra jest znacznie bardziej obszerna, jest wyładowana rzeczami, które zbliżają je do gier 4.5.1, do immersive simów. Zabawę rozpoczynamy w tytułowym kompleksie, ale nie od razu dostajemy gnata do łapy. Najpierw musimy uciec z sekcji szpitalnej, gdzie nasza bohaterka przebywała, i wymknąć się wrogom, którzy do nas strzelają. Chwilę później bierzemy broń do łapy i teoretycznie wszystko wraca do normy, no bo możemy do tych żołnierzy strzelać. Ale od razu widać, że jest tutaj znacznie, znacznie więcej rzeczy do roboty. Przede wszystkim mamy datapada, gdzie zbieramy informacje, tak jak na przykład w Doomie Trójce. Mamy również możliwość podnoszenia przedmiotów, rzucania nimi, co też przydaje się do zagadek środowiskowych, bo takie występują. Zresztą jedną z nich możecie zobaczyć już w tym momencie.
Extending service ladder. Please stand clear. Warning. Transport bridge in motion.
Gra jest tak skonstruowana, że daje nam cele, ale nie mówi, jak mamy je wykonać. Na to musimy wpaść sami. Jest to dość istotne, bo w tej grze, biorąc pod uwagę dość duże lokacje, można się łatwo zgubić. Niektóre wyzwania są naprawdę pomysłowe, bo czasem trzeba się zastanowić, co mamy zrobić dalej. Trzeba się rozglądać, myśleć, gdzie możemy się przemknąć, jak dostać się do niektórych pomieszczeń. Jest to naprawdę dobrze zrobione. I to właśnie odróżnia tę grę od klasycznego shootera, bo nie rzuca nas ta gra tylko na areny, gdzie tłuczemy się wyłącznie z przeważającymi siłami wroga, korzystając z bogatego arsenału. To też w tej grze jest, ale nie tylko. Muszę powiedzieć, że ta struktura naprawdę mi się podoba. Gdybym miał przyrównać to do jakiegokolwiek innego produktu, powiedziałbym, że jest on zbliżony trochę do Bioshocka.
Gdzie w Bioshocku też musimy strzelać, pokonywać przeciwników, ale musimy robić też inne rzeczy i dokładnie jest tu tak samo. To nie jest 4-5-1 na poziomie Dishonored, Deus Exa, to jest coś właśnie bliżej Bioshocka. Może nawet troszkę mniej skomplikowane, chociaż im dłużej gramy, tym okazuje się, że więcej rzeczy możemy robić, bo na przykład w pewnym momencie otwiera się opcja modyfikowania broni, niedostępna w ogóle na początku i nagle okazuje się, że musimy nie tylko zbierać części do tych modyfikacji, ale także specjalne karty, które odblokowują nam kolejne poziomy tych ulepszeń. Bardzo, ale to bardzo ciekawe. Jest tu masa sekretów, naprawdę pomysłowych, które nie skupiają się tylko na tym, że podchodzimy do ściany, klikamy i nagle ona się otwiera i tam znajdujemy przedmioty. Czasem trzeba naprawdę mocno pokombinować, żeby dostać się do jakiegoś ukrytego pomieszczenia, które nawet widzimy, ale musimy sami wykombinować, jak je otworzyć. Mamy tu drzwi zamykane na kolorowe klucze, specjalne szafki, do których potrzeba osobnych kart. Mamy zamki kodowe, więc wcześniej musimy ustalić, jaki jest kod do takiego zamka. Powiem szczerze, że jest tego całkiem sporo, więc amatorzy eksploracji, lizania ścian będą w tej grze po prostu bawić się kapitalnie, bo jest co robić. No ale Selaco nie stoi tylko takimi rzeczami, które zbliżają je właśnie do gry 4.5.1. Stoi też strzelaniem. Twórcy twierdzą, że bardzo inspirowali się Fearem, tą serią bardzo znaną, niestety już niekontynuowaną i szczerze widać to. Chociaż strzelamy do sprite'ów, tak jak w pierwszym i drugim Doomie, to ci przeciwnicy nie są takim mięsem armatnim jak w starych właśnie shooterach z lat 90. Wręcz przeciwnie. Zmieniają pozycję, próbują nas otoczyć. Musimy mieć oczy dookoła głowy, kombinować, a też lokacje tego nie ułatwiają i efekty cząsteczkowe, bo czasami nic nie widać. Jest bardzo duża destrukcja otoczenia, są dymy, różne rzeczy, które nam blokują wzrok. A wrogowie przecież cały czas do nas strzelają, więc musimy się też umiejętnie chować. I to jest spoko. Naprawdę strzelanie sprawia tutaj mnóstwo frajdy, zwłaszcza że nie tylko my rośniemy w siłę. Mówiłem wcześniej, że możemy ulepszać bronię. Przeciwnicy również. Jest tu coś takiego jak poziom inwazji, on się cały czas zwiększa i wtedy właśnie ci żołnierze mają nowe zabawki. Na przykład tarcze, które chronią ich przed obrażeniami, a także wieżyczki strzelnicze, które mogą rozłożyć w dowolnym miejscu. Walka jest bardzo żywiołowa, są takie segmenty w tej grze, gdzie jest cholernie trudno. Ja grałem na normalu i powiem szczerze, że było ciężko. Momentami bardzo, ale to bardzo ciężko. Zginąłem co najmniej kilkanaście razy i nie powiem, że przez własną głupotę. Przeważnie ginąłem dlatego, bo przeciwnicy byli sprytniejsi i jest to bardzo dobry prognostyk, jeśli ktoś wymaga od takiego retro shootera czegoś więcej.
Mamy tu całkiem niezły arsenał. Jest pistolet, kilka rodzajów karabinów, gwoździownica, mamy granaty, możemy podkładać miny, więc czasem można przygotować się do takiej walki, zostawiając w pomieszczeniach niespodzianki dla wrogów. Mamy też rakietnicę, która nie tylko ułatwia zabijanie przeciwników, ale czasem otwiera przejście poprzez zrobienie dziury w ścianie. Destrukcja otoczenia nie jest może na jakimś uber wysokim poziomie, ale jest. I tak trzeba czasem rozwalić jakąś ścianę, żeby dostać się do ukrytego pomieszczenia, gdzie czekają na nas na przykład użyteczne bonusy, na przykład zbroje, apteczki, pieniądze potrzebne do zakupu amunicji oraz innych gadżetów. Selaco wygrywa u mnie tym, że z każdą kolejną godziną pojawia się coś nowego. Nie wiem, czy tak będzie do samego końca, bo ja jeszcze tej gry nie ukończyłem, jak już powiedziałem wcześniej, ale na przykład w pewnym momencie otwierają się wyzwania. Jeżeli będziemy na przykład zabijać określonych przeciwników, to dostaniemy części do ulepszeń broni, więc zależy nam na tym, żeby te wyzwania zaliczać. Jest tu właśnie kupa tego typu rzeczy. Ciężko jest na przykład opuścić jakąś lokację, jeśli nie otworzyliśmy jakiegoś schowka, bo na przykład dostępu do niego blokuje karta, a my jej nie potrafimy znaleźć, ale to też nie jest takie proste, bo tutaj mapy, podobnie jak w Half-Life'ie, są ze sobą połączone krótkim loadingiem. To nie jest tak, że za każdym razem ładuje się nowy etap. Możemy kursować swobodnie pomiędzy tymi mapami i czasem trzeba wziąć coś z jednej, żeby użyć w drugiej. Jest to kapitalne rozwiązanie, bardzo, ale to bardzo je lubię. Ogólnie Selaco jest takim fajnym konglomeratem, taką zbitką różnych gier. Mamy tutaj strzelanie jak w Doomie, zachowanie przeciwników jak w Fearze, elementy gier 4.5.1, a więc sprawdzamy wiadomości, które znajdujemy w trakcie gry, otwieramy zamki, kombinujemy, robimy coś więcej. Oczywiście to wszystko jest kwestią naszego wyboru, bo nikt nam tego robić nie każe. Możemy tylko przejść naprzód, wykonywać główne cele misji i zostawiać te wszystkie rzeczy opcjonalne. Twórcy twierdzą, że największą inspiracją jest Fear. Jak już powiedziałem, to było widać, ale widać to też na przykład w komunikacji wrogów, bo oni podobnie jak w pierwszym Fearze rozmawiają ze sobą. I my na przykład na bazie tych komunikatów jesteśmy w stanie ocenić, czy został tylko już jeden przeciwnik, czy jest ich cała masa, czy oni nas otaczają, czy nie. No świetna sprawa i bardzo się cieszę, że twórcy tego niepozornego retro shootera zrobili to tak jak właśnie w pierwszym Fearze. Nie podejmuję się jeszcze oceny tej gry i powody mam dwa, oba prozaiczne. Po pierwsze, nie ukończyłem tej gry. Po drugie, jest to early access i trzeba o tym też pamiętać, ale nie bójcie się tego wczesnego dostępu.
Ta gra zawiera całkiem sporo kontentu. Ta kampania, jeszcze nie w pełni gotowa, to około 10 godzin grania, a jeżeli będziecie lizać ściany, eksplorować, próbować zaliczać wszystkie sekrety, to przypuszczam, że spędzicie około 15 godzin w tym, co oferuje Selaco teraz. I najważniejsze, gra jest śmiesznie tania. Kosztuje 86 zł, co w porównaniu z dużymi tytułami jest oczywiście ceną bardzo okazyjną. I tutaj od razu podziękowania do chłopaków z M Kwadrat Podcast, bo zadbali oni o to, żeby ta cena została obniżona, bo jak już pewnie wiecie, chłopaki z tego podcastu rozpoczęli akcję obniżania wysokich cen gier na Steamie i walczą o to, żeby właśnie takie tytuły jak Selaco były sprzedawane taniej. Tutaj jeszcze jest jedna istotna informacja. Twórcy obiecali, że nawet jak wyjdzie pełniak, ta cena nie zostanie podniesiona. A więc wiemy, że będzie kosztować poniżej 100 zł, bo w tym momencie jest na 10% promocji. Dawno już mi się tak dobrze nie grało w jakiegoś shootera. Jestem naprawdę zachwycony. Może to troszkę wynika z tego, że jestem wypuszczony, że brakuje mi gier 4.5.1, a ta do Immersive Simów aspiruje. Ale mimo wszystko jest to jednak bardziej shooter. Podobnie zresztą jak i Bioshock wspomniany już wcześniej, więc też miejcie to na uwadze. Ale nie traktujcie tej gry jak Boltguna, jak Prodeusa, bo to nie jest to. To jest coś podobnego, ale to nie jest zwykła nawalanka. Polecam Wam bardzo przetestowanie tej gry, ale chyba nie jest już dostępne demo. Wiem, że demo było, próbowałem je znaleźć, ale nie znalazłem. To był zresztą jeden z powodów, dla których od razu ją kupiłem. I szkoda, bo demo bardzo by tej grze pomogło. Każdy mógłby sprawdzić, czy taki styl rozgrywki mu pasuje, czy pasuje mu ta stylistyka, no bo gra ma dość charakterystyczną oprawę wizualną, co zresztą widzicie. No ale dema już chyba nie ma. Pozostaje więc zakup. Na szczęście gra nie jest aż tak bardzo droga. I to tyle na dziś. Dziękuję wszystkim, którzy dotarli do końca. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie w serwisie Patronite, a także na YouTubie za pomocą tego przycisku Wesprzyj, który znajduje się pod filmem. Bardzo mi to pomaga. Jeśli ktoś chciałby wesprzeć moją działalność, to może to zrobić już na dwa sposoby. W każdym razie dziękuję Wam bardzo i widzimy się już wkrótce, no bo przecież wróciłem z wakacji i trzeba zabrać się do roboty. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!